S B starter na zły plan jak iPhone. Wjeżdża mi na bicie, a ty mordy masz jak słoń. Wjeżdża mi na bicie, robię tak jak mi noń. Jestem moi ludzie, to są kochani wciąż. Wjeżdża mi, nabija mi na bicie młody pąk. Wjeżdża mi na bicie, S B starter robię to. Wrzucam mi na boka znowu, kiedy brawurowo to. Wchodzę i na bicie, kiedy nabijem to. Wchodzę, nabijem i znowu na bicie, znowu kiedy podaję to łychaj. Znowu niekiedy ja wchodzę do bicha, znowu niekiedy ja wchodzę do ligę. Ej, nie, nie grasz naszą ligę, robię S B starter. No na to życie jak jak Bonnie Clyde. O, znowu robię młody starter, robię S B Mafia. Wjeżdża mi na bicie, jak lawenda mówi mała. Jebać policję, jak nie będę tu mi na bicie. Znowu kiedy wchodzę, słyszysz to, kiedy lecę luźno na streetie. Wchodzę i podaję, słyszysz to na bicie. Kiedy banana ci podaję, ja twoja suka na bicie. Ej, znowu S B starter.
Twoja suka podaje ci banana, ja to robię jak Potem nara. Mówię mi znowu nie zapierdalam, wchodzę na bicie i znowu to mała. S B Starter, nowe nabicie, ona na bicie słyszy na płycie. No niekiedy jak znowu my, chodzę to nie my, bo już całą noc tu dziś. Wiesz, na bicie to robię te rapy, za to na bicie to jak bogate, za to na bicie to znowu te straty. Twoja suka przynosi ci straty. Nie mamy czasu, ja robię te rapy, wchodzę na bicie to robię te gwiazdy. Choć to nie pogadamy, suka przynosi ci łapę lausy. Wchodzę na bicie to lausy, ona na bicie to znowu tej rapsy. Nowy kiedy ja wchodzę na propsy, S B Starter robię to trapsy, ej. Wchodzę na bicie i słyszysz te trapsy, ona na bicie to tu gada boksy. Ona by chciała jak B B boxy, nie mamy czasu, ja robię to Polsce, ej. Żeny, oczopąsy, znowu jak wchodzę beat, ona suka podaje ci kiedy karty pin.
Wjeżdża mi na bicie, a ty mordy masz jak słoń. Wjeżdża mi na bicie, robię tak jak mi koń. Jestem moi ludzie, to są kochani wciąż.
Wchodzę na S B Starter, wrzucam mi na nowe ten mandat, ona na bicie jak jak Anderson, ej.
Wjeżdża mi, nabija mi na bicie młody pąk. Wjeżdża mi na bicie, S B starter robię to.
Christoph Anders, wjeżdżam na bicie to mandatę, ona by chciała, to robi to fazę, zajebana na Fata Morganę, wjeżdżam na bicie to wchodzę na bicie i znowu nawijam, ona by chciała i znowu nawijam.
Wrzucam mi na boka znowu, kiedy brawurowo to. Wchodzę i na bicie, kiedy nabijem to. Wchodzę, nabijem i znowu na bicie, znowu kiedy podaję to łychaj. Znowu niekiedy ja wchodzę do bicha, znowu niekiedy ja wchodzę do ligę. Ej, nie, nie grasz naszą ligę, robię S B starter. No na to życie jak jak Bonnie Clyde. O, znowu robię młody starter, robię S B Mafia. Wjeżdża mi na bicie, jak lawenda mówi mała. Jebać policję, jak nie będę tu mi na bicie. Znowu kiedy wchodzę, słyszysz to, kiedy lecę luźno na streetie. Wchodzę i podaję, słyszysz to na bicie. Kiedy banana ci podaję, ja twoja suka na bicie. Ej, znowu S B starter.